Czy jesteście spragnieni darmowych gier? Mamy dla Was garść świeżych informacji o bezpłatnych tytułach na komputery i konsole. Witajcie na kanale Gamers Republic w ukochanym przez Was cyklu Cebulka Deal. Jeżeli chcecie otrzymywać najświeższe informacje o darmowych grach komputerowych, to zostawcie suba i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka. Tradycyjnie zaczynamy od naszego ulubionego sklepu, który od wielu miesięcy systematycznie daje nam niesamowite gry całkiem za darmo. Tym razem Epic Games daje nam możliwość przypisania dwóch bezpłatnych tytułów. Obie gry są dostępne od czwartku 8 października do czwartku 15 października. Pierwszą z nich jest Abzu, które Epic Games już kiedyś rozdawało za darmo. Tytuł ten jest stworzony przez dyrektora artystycznego takich hitów jak Journey czy Flower. Abzu to niesamowita podwodna przygoda, w której wcielamy się w nurka odkrywającego tajemnice kolorowego życia ukrytego w wodach. Podobnie jak dwa wspomniane tytuły, Abzu to dzieło kładące ogromny nacisk na przekazanie graczowi artystycznej wizji podwodnego świata. Gra uderza po oczach niesamowitym kolorowym światem, pełną życia fauną składającą się z setek niepowtarzalnych gatunków. Abzu będziemy pływać z ławicami złożonymi z tysięcy ryb, które reagują na gracza oraz drapieżniki. Na każdym kroku towarzyszyć nam będzie pompatyczna muzyka podkreślająca wyjątkowość każdej chwili. Jeżeli zatem kochacie oglądać filmy przyrodnicze pokazujące tętniące życiem serce oceanu, to Abzu będzie najlepszym interaktywnym zamiennikiem przygód z Krystyną Czubówną. Drugą grą dostępną do 15 października jest Rising Storm 2 Vietnam. Jest to pierwszoosobowa, sieciowa strzelanka osadzona w Wietnamie. Gracze wcielają się w niej w żołnierzy armii USA lub Wietnamu i mierzą się w asymetrycznej rozgrywce. Wojska amerykańskie dysponują tu nowoczesnym sprzętem do masowej destrukcji, a ich przeciwnicy korzystają z rozstawiania pułapek czy ukrywania się w terenie. Jeżeli znudziły Wam się drugowojenne potyczki w Europie i macie ochotę na coś nowego, to Rising Storm 2 Vietnam będzie ciekawą odskocznią. Gra może nie zachwyca samą grafiką, ale już projekty map zostały wykonane bardzo dobrze. Naszych wrogów będziemy eliminować za pomocą historycznych broni i pojazdów. Tytuł ten kładzie duży nacisk na współpracę między graczami. Niestety obie gry dostępne na Epic Games nie mają polskiej wersji językowej. Oprócz dwóch wspomnianych gier, Epic Games oraz na konsolach PS4, XBOX One i Nintendo Switch znajdziecie również darmową grę Rogue Company, multiplayerową trzecioosobową grę taktyczną.
W tytule tym do rywalizacji stają dwie drużyny, których członkowie muszą ściśle współpracować, by zrealizować cele lub wyeliminować wrogów. Gra jest w pełni darmowa, ale oferuje płatne dodatki kosmetyczne. Za informację o tym tytule serdecznie dziękujemy Gawłowi, który dzieli się z nami wiadomościami o darmowych grach. Jak zwykle linki do wszystkich darmowych gier znajdziecie w opisie pod filmem. Zanim przejdziecie do pobierania gier, pamiętajcie, żeby ocenić nasz materiał, a jeśli Wam się spodobał, to udostępnijcie go gdzie popadnie. Na Facebooku, w forach internetowych, wysyłajcie do znajomych linki do filmów na naszym kanale i tak dalej. Niech każdy gracz w Polsce wie, że o darmowych grach dowie się z cyklu Cebulka Deal na kanale Gamers Republic. Jak zwykle do Waszej dyspozycji zostaje sekcja komentarzy. W miarę możliwości postaramy się odpisywać każdemu z Was. Trzymajcie się zdrowo i pamiętajcie, COVID-19 nie atakuje graczy siedzących w swoich pokojach, więc jakby co, grając walczycie aktywnie z panującą pandemią.